W tym zadaniu mamy podać miejsca zerowe funkcji. Jak widzicie, te funkcje dane są przy pomocy wykresu. Czyli tak, przypominam, że miejsce zerowe jest to argument, dla którego wartość funkcji wynosi zero, czyli y jest równy zero. Natomiast w przypadku wykresu funkcji, tak, gdy mamy funkcję daną wykresem, najwygodniej poszukać sobie przecięcia wykresu funkcji z osią O x-ów, z tą osią poziomą i ten punkt nam pokaże, ile będzie wynosiło miejsce zerowe tej funkcji. No bo zobaczcie, tutaj mamy oś O x-ów, tą oś poziomą. Lecimy sobie, lecimy wzdłuż tej osi i tutaj mamy punkt przecięcia wykresu tej funkcji i osi O x-ów. Może innym kolorem to sobie oznaczmy, czyli to będzie nasze miejsce zerowe. Bo gdybyśmy chcieli, gdybyście chcieli sobie odczytać współrzędne tego punktu, to mamy raz, dwa, trzy oraz zero, czyli faktycznie druga współrzędna, czyli y w tej funkcji wynosi zero, czyli to się zgadza z definicją miejsca zerowego. No bo tak, miejsce zerowe dzięki temu widzimy, że będzie równe trzy, czyli ta funkcja ma jedno miejsce zerowe. Spójrzmy teraz na taki przykład, na taki przypadek, gdy wykres funkcji jest równoległy do osi O x-ów. No i tutaj gdybyśmy sobie lecieli wzdłuż osi O x-ów, to zobaczcie, że nie ma żadnego punktu wspólnego, a to oznacza, że ta funkcja nie posiada miejsc zerowych, czyli to sobie także zapiszmy, czyli brak miejsc zerowych. No dobra, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o tą funkcję, to znowu lecimy sobie po osi O x-ów i mamy pierwszy punkt przecięcia, dalej, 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 dalej i mamy drugi punkt przecięcia wykresu funkcji z osią O x-ów, czyli to oznacza, że ta funkcja ma aż dwa miejsca zerowe. No i odczytajmy sobie. Pierwsze miejsce zerowe to jest raz, dwa, minus trzy, a drugie to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli tu mamy x zero równa się osiem, no czyli możemy zapisać, że pierwsze miejsce zerowe to minus trzy, a drugie wynosi osiem. No i przykład trze-, czwarty, tak? Przykład ostatni w tym zadaniu. Mamy wykres funkcji, który pokrywa się z osią O x-ów. Czyli tutaj mamy troszkę inny przypadek, no bo zobaczcie, że każdy punkt należący do wykresu tej funkcji będzie pokrywał się z osią O x-ów. Czyli tych miejsc zerowych, jak widzicie, mamy nieskończenie wiele, nie możemy podać ich wszystkich, czyli powiemy, że miejsc zerowych jest nieskończenie wiele. No i w sumie to jest do zapamiętania, to jest taka ważna informacja, że gdy mamy wykres funkcji, które, który będzie równoległy do osi O x-ów, to będziemy mieli brak miejsc zerowych, no ale tutaj w momencie, kiedy wykres się pokrywa z osią O x-ów, to mamy nieskończenie wiele miejsc zerowych, no i o tym musicie pamiętać.